Cześć kochani, ja już wyszykowany, bo za chwilę narodowe czytanie. Będzie między innymi można je obejrzeć na platformie YouTube, ale nie o tym. Po narodowym czytaniu lecę na próbę do teatru, ponieważ szykujemy dla Was piękną, fajną, nową rzecz. Śmieszną, mam nadzieję, że Wam się spodoba. A już teraz, nieliczni tylko, ostrzegam, nieliczni, jako nieliczni możecie dostać zaproszenie na premierę. Link jest tutaj, licytujcie to. To wszystko oczywiście idzie na szlachetny cel, bo tak już mam. A no, to jest premiera. To jest wyjątkowy spektakl, no bo i ta atmosfera premierowa, i do tego dostaniecie jeszcze plakat z autografami wszystkich wykonawców, artystów. I do tego możecie, a może załatwię wam zdjęcie jeszcze do tego. Z całą obsadą, co wy na to? Licytujcie, bądźcie hojni i zapraszam na premierę, bo nie każdy może przyjść na premierę.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.